Chciałem wam powiedzieć, że to już trzeci odcinek z no, tych najlepszych chatek plemiennych, do których się dostałem. I no to teraz chciałem wam zaprezentować chatkę plemienną o nazwie My Live is Emo. Naprawdę fajna chatka, ale tego nie mają zbyt fajnego. No to, ale trudno. Ważne, że bardzo miła drużyna. I no, trudno jeszcze coś powiedzieć o tej drużynie. Ale i tak jest fajna. No, chyba już nic nie powiem. Ale naprawdę polecam wszystko. Resztę już, jak znacie, wszystko będzie w opisie. Narka.